Tomorrow, don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna oh,
Siema, siema Tomasz.
Siema, siema. Co tam? Jak tam noc minęła?
No jakoś, jakoś się przespało, no. <laughs> No,
Ja o czwartej się obudziłem i jakoś nie mogłem zasnąć.
no, no nic. No.
Trening, trening rano zrobiłem już.
Już zrobiony masz targecik?
Trening, wiesz, trening.
A trening, trening. Myślałem, że target już zrobiłeś <laughs> szybciutko.
Wstałem trochę i poczekamy chwilę.
No, spoko, spoko.
I patrzę, co tu się dzieje.
No,
Mhm. Myślę, że dolar się będzie umacniał.
zobaczymy, zobaczymy, co tam się wydarzy.
Kurczę, Wioleta jakiś kod potrzebuje.
Nie, ja nie potrzebowałem żadnego kodu, bez na linku od razu połączyło.
Mhm. Czekaj, to muszę wyłączyć chyba. I gdzieś tu, aha, mam ten kod. czterysta, dwieście dziesięć. Ok, jest powrót. Witam, witam wszystkich. Podwójny dołek tu zrobiło. Ja tak myślę, żeby euro U S D wziąć. Ok, to jest mhm, piętnaście minut.
Zagrania robisz na piętnastominutówkach?
Nawet na pięciu.
Pięciu, okej.
No, chodzi o stop loss, nie?
No, żeby był mniejszy, tak?
Zobaczcie, tutaj na czterech godzinach patrzę.
No.
Zobaczcie, cena mi doszła, bo o tej godzinie gramy na tą siłę walut, nie? O tej, zobaczcie, doszła do krańca Bollingera, a zobaczcie, gdzie jest tutaj, nie?
No. A, no tak.
Nie wyszła z kanału, nawet nie dotknęła, a ja mam, jak kogoś interesuje, R S I mam pięćdziesiąt trzydzieści ustawione.
Okej.
Znaczy siedemdziesiąt trzydzieści, sorry, pięćdziesiąt to jest środek.
Tak, tak.
siedemdziesiąt trzydzieści. Normalnie jest chyba osiemdziesiąt dwadzieścia. Jak się nie mylę. Tak. Wioleta weszła. Robert, to ty czy, czy Monika?
Tak, to ja, cześć.
Tak, to ja. Wczoraj robiłem zagranie, to pokażę na Atomie. Nie wiem, czy gra, grasz na krypto? Atom, Bitcoin.
Wiesz co, coś grałem ostatnio tego, ri- y, może jak to się ma nazywa? X R P, nie?
Mhm.
Mm.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Ale przed weekend obserwowałem i tak nie zorientowałem się, że to wybije do góry.
A ja mam akurat, mam tam prywatnie gość, kolegę i mam jeszcze dziewięć minut, to ci mogę pokazać. I po prostu prywatnie krypto tylko, nie?
Aha.
Widać obraz?
Tak.
No i zobacz, tu Atom, nie? Przez noc sto dziewiętnaście procent.
Mhm.
B N B dwadzieścia dziewięć, no to było wczoraj o dwudziesta pierwsza czterdzieści jeden, nie? Już tak poszło, poszło.
Ale to twoje jest, czy, czy jego?
Znaczy nasze zagrania, ale on, on gra tylko, nie?
Aha.
Na żywo wchodziliśmy, nie?
A, okej, okej. Eee, To szkoda, że mnie nie było, by mnie to...
Znaczy on prywatnie sobie wykupił u mnie, wiesz?
A, okej.
I ten. I on tylko krypto, nie? Nic więcej go nie interesuje. Cześć Mariusz.
Hej, hej.
No to sobie zagramy. Ja, jak dla mnie to to jest dolar się powinien trochę dzisiaj umocnić. I zobaczcie, no ja to właśnie będzie zagranie z czterech godzin. Tak jak mówiłem, nie? Zobacz, kogo nie było, no to zobaczcie, gdzie jest R S I. Czyli R S I nam pokazuje siłę. No nie ma, nie ma do góry, tutaj już wyszło, znaczy prawie dotknęło tego Bollingera. Biorę, biorę sobie, biorę sobie Fibo. Mój take profit już wiem, że będzie na pięćdziesiąt.
Witam, witam, dzień dobry.
Siema Sławek, jak tam?
A widzisz, nie mam głosu w ogóle.
O kurczę, no to było tam grubo.
No, fajnie, fajnie.
Ale trzecie miejsce zajęli, nie?
Tak, tak.
Widzisz, Sławek, zobacz, tutaj, yy, zobacz, doszło, gdzie doszło, nie?
No,
A zobacz, gdzie jest tu.
no. Widzę, widzę. Spadki, spadki.
No.
Do pięćdziesiątki.
Ile tam, ile was tam było?
Eee, tu od nas z Niemczech było koło dwudziestu, dwudziestu pięciu. I z Polski parę przyjechało, tak, tak, tak z pięćdziesięciu było nas może.
Aha. Tam Hamburg grał, nie? Hamburg, Karlsruhe.
Hamburg, Karlsruhe, e, Rot-Weiss Essen, my i jakieś dwie takie, jakieś regionalne tam.
Aha, no. Ta jedna, ta regionalna to nawet, kurde, grała, ci powiem, nie? Tam
Do, do finału doszli, nie? Oni z nami w grupie byli, z nami wygrali i z Hamburgiem wygrali. No ale wiesz, na hali to jest całkiem inna piłka, nie? To jest.
no, mieliście jakiś kod do wpisania?
Gdzie?
No do Zoom.
Nie.
No bo tu koleżanka nie może wejść, że kod potrzebuje.
No a niekiedy tak zdarza się, nie? Niekiedy, no nie wiem.
Dobra, to sobie uszykujcie już euro U S D.
I D od osiem osiem, kurde. Informacja o spotkaniu. osiem osiem dwa, tak. cztery pięć jeden dwieście dziewięć. Dobrze? Mhm. No jeszcze cztery minuty. A o dziesiątej normalnie sobie zrobimy analizę.
Ale to dzisiaj też Tomek?
A nie, dzisiaj jest poniedziałek, kurczę, nie?
No,
No, poniedziałek.
A poniedziałek, zapomniałem tak. W sobotę myślałem, że jest niedziela, w niedzielę jest poniedziałek. No piętnasta czterdzieści pięć zagramy znowu na, na podgiełdę. No i później o osiemnastej zrobimy sobie analizę, nie? Bo już coś tam będziemy wiedzieć, nie? Kurczę, jak się nie otwiera? siedem pięć jeden dwieście dziewięć. Robię zdjęcie. Tam Podolski no, bramek nastrzelał.
no, nastrzela, nastrzela. Ale to pan się kłócił, głupi, czerwoną kartkę dostał, niepotrzebnie tam.
Tak?
No, ale tam coś czytałem, że tam coś dwa miliony zebrali na jakieś tam dobre cele i ten to. Chyba się opłaciło.
Bollinger mam normalnie, R S I, Damian mam, czy tam Daniel? Damian. siedemdziesiąt trzydzieści, środek normalnie pięćdziesiąt, nie?
Tylko Fibo jak ustawiłeś to podwójne pokrycie, bo tu widzę, że przesunięcie jakieś jest chyba, tak? Na tym Fibo żeś zrobił, że w jedną, poczekaj, jak to.
Fibo? Na Fibo?
No.
Aha, to ci zaraz wytłumaczę, poczekaj, bo zaraz będzie wejście za minutę.
No dobra.
No bo to jest moje takie. To mam od kiedyś się uczyłem takiego Amerykańca. I on mi właśnie tam. Mam, tylko źle kolor mam, to powinno być dwa, jeden, trzy, osiem. No dwa, jeden.
Czyli zaraz będzie wejście na spadki.
Tak, na spadki, no. No i dobra, możemy wejść już spokojnie. Ile zostało? piętnaście sekund. No wchodzimy.
Czyli otwieramy trade'a na spadek.
Tak, otwieramy, no. Ja to wpiszę na grupę na Telegram. Normalnie jest też grupa Telegram, nie? Że tam sygnały są. Dobra, i teraz wam pokażę, jak ja ustawiam. Tutaj będę ustawiał stop lossa. Po prostu robię klona.
Mhm.
Metro wyżej, nie?
A, okej.
Ja teraz sobie ustawię ten. Ok. I teraz wpiszę sobie pozycję moją wejścia. siedem, trzy, cztery.
Na Telegram poszło.
Jest, wbiłam w końcu.
Nie, coś tam masz chyba, nie wiem.
Ale to już nie pierwszy raz taką sytuację mam, że chcę na Zooma iść jakiegoś, a mi nic nie idzie. Dobra, czekajcie, bo ja i na komputerze, i na telefonie już nie wiem, z czego, <laughs> gdzie tu patrzeć.
Bo to normalnie żadnego kodu nie ma, nie?
Poczekaj, to jest jaki time frame? Na cztery godziny, tak?
Mhm, już, już ci tłumaczę. Tak, to jest nagrywane i tak, nie?
A, okej, dobra, czekajcie, ja sobie przejdę na cztery godzinki jestem.
Po prostu, zobacz, patrzyłem na indeks, nie? Tu indeks zrobił podwójny, podwójny dołek. Euro U S D, zobacz, na czterech godzinach siłę. Tutaj wyszło, znaczy na krańcu jest Bollingera. A zobacz sobie R S I, nie wyszło nawet z kanału, nie? Nie dotknęło nawet. Czyli nie ma siły iść do góry, nie?
Mhm. Czyli będzie, że sell.
Jakiś retest, po prostu retest, a take profit wziąłem FIBO i pięćdziesiąt procent, a take profit, stop loss zrobiłem klona i zrobiłem FIBO jedno piętro, hmm, jedno piętro wyżej po prostu. Teraz.
Stop, stop loss, tak?
Mhm, a teraz ktoś tam chciał ten.
Ale jak, jak powiedzieć jeszcze raz klona i ten, bo ja nie rozumiem tego.
No klona zrobiłem FIBO i przesunąłem o jedno piętro i wyżej.
No. A, czyli o dwadzieścia jeden, tak?
No.
<coughs> I to jest stop loss, tak?
To jest stop loss, no.
Tak mi działa na krypto, zauważyłem, wiesz? Ostatni tam miesiąc na krypto fajnie to działa, zobaczymy tu. A, a ktoś tam chciał FIBO zobaczyć moje ustawienia. No to sobie może ten zrobić. No. To tu mam błąd, bo tu powinno być tak. Tak. O. To są te strefy moje. Wam wytłumaczę na innej parze, o co tu chodzi, te moje strefy. <clears throat> Mamy impuls. Mamy impuls, jest powrót. Jeżeli cena mi konsoliduje poniżej siedem dziewięć, to ja mam osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent, że ona pójdzie jeszcze na dół. Poniżej. Jakby była powyżej, to odwrotnie. Tak samo tutaj, nie? Tutaj wejdę na piętnastkę, to zobaczycie, że to no, było impuls, wpadło tutaj, konsolidowało. Tam trzy świece jest, wybicie struktury tej. No i tu gdzieś bym wchodził na baja, na sport. I odwrotnie, jakby to konsolidowało y, dłużej mi tutaj pod, pod dwa jeden, no to bym ten, no to bym czekał na wybicie, retest i gdzieś tu wchodził na, na, na shorta. Dzisiaj wydarzenia jakieś? Euro. No nie ma nic. Poniedziałek.
Jutro będą.
No jutro. Jakieś pytania? Jak nie, to widzimy się. To samo zagramy na, na tym, no, na amerykańskiej giełdzie o piętnastej czterdzieści pięć. Nie? Zobaczymy, co tam się wydarzy. Jak nie ma pytań, to dzięki, nagranie jest, wrzucę.
Okej.
Dzięki, miłego dnia.
Miłego dnia.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.
Dzięki.